Co tam jest, mamo? Co tam jest? Jakiś pies? <laughs> Jakiś pies tam jest. Położyłem się o drugiej w nocy. Nie jest dobrze. Tu jest mój rower. Zajmę się w nim w weekend, na pewno. Robi się coraz cieplej. Także już niedługo na niego wskoczę i będę mógł wjeżdżać do pracy. Dochodzi dwunasta trzydzieści. Ja jestem znowu w boksie. Musiałem wrócić do domu, ponieważ Dominika na dwa dni jedzie do Katowic, więc musiałem wyjść z szamanem. A za chwilę mam dwie godziny zajęć. Później lecę do domu, ponieważ dwóch kurierów do nas przyjdzie. Jeden po odbiór kalendarzy do wysyłek, drugi z paczką. Dzisiaj jest czwartek, także jest rest day. Spędzę pewnie dużo czasu w domu. Nadrobię zaległości. Jestem na spacerze z szamanem. No dzisiaj już nic interesującego raczej się nie wydarzy. Eee, cały wieczór spędzam w domu. Tak jak powiedziałem, jest rest day, także dzisiaj odpoczywam. Eee, i dopiero jutro trening.
Okej, jak mam czas, to to jest miejsce, gdzie wychodzę z szamanem na dłuższe spacery. Niedaleko Kupca Kraka. Jest to jeden z najstarszych kościołów w, w Krakowie. Ale stary bunkier. Hmm, na niebie nie ma ani jednej chmury. Także jutro chyba też będzie ładna pogoda. Dzisiaj rano nie było wcale za ciepło. Także może to jeszcze nie jest czas, żeby wsiąść na rower. Ale w weekend robię rower i na pewno będę dojeżdżał do pracy na rowerze. Szaman. Szaman. Okej, podczas gdy szaman pałaszuje patyka, ja może odpowiem na pytanie, w jaki sposób dbać o ręce w crossficie, ponieważ bardzo dużo osób ma z tym problem. Bardzo dużo osób ma odciski na dłoniach od drążka, <clears throat> nie wie, jak sobie z tym radzić. Przede wszystkim e, musimy zrogowaciały naskórek z dłoni wycinać. Inaczej e, cały czas będą nam e, robiły się odciski, ponieważ zbyt duża ilość skóry będzie się zwijała i będą e, tworzyły się odciski. Dlatego możecie użyć albo maszynki, e, zwykłej maszynki do golenia, albo żyletki, albo specjalnych narzędzi, takie jak robi na przykład Scholl, e, do ścierania zrogowaciałego naskórka. Druga sprawa to skórki. E, jeśli tego potrzebujecie i lubicie, ponieważ nie wszyscy lubią ćwiczyć w skórkach, e, możecie zakupić skórki gimnastyczne. W tej chwili bardzo dużo firm produkuje takie skórki e, i na pewno w jakimś tam stopniu pomagają. Na pewno przydają się bardziej przy muscle-upach, mniej może przy podciąganiu, dlatego że przy podciąganiu najważniejsza jest technika. Robiąc muscle-upa na drążku, dłoń cały czas obraca się wokół drążka, także chwyt nie ma aż tak wielkiego znaczenia, ale jeśli chodzi o podciąganie się, to ważne jest, aby drążek był między nasadą palców a całą dłonią, tak żeby nie chytać drążka, nie chwytać drążka na środku dłoni. Jeśli to zrobicie, automatycznie skóra pomiędzy środkiem dłoni a nasadą palców zwinie się i w taki sposób tworzą się, tworzą się odciski. No także tyle. Jeśli chodzi o skórki, rękawiczki, na pewno napiszę na blogu na ten temat coś, czym się różnią, do czego, do czego przydadzą się, przydadzą się skórki, do czego przydadzą się Wam rękawiczki. Jednak przede wszystkim trzeba dbać o dłonie, trzeba wycinać skórę z dłoni, e, która, która się zwinęła. E, jeśli już e, odciski na dłoni pękną, wtedy już nie ma wyjścia. E, trzeba to smarować kremami na rany e, i poczekać. E, mam nadzieję, że odpowiedziałem na część waszych pytań. E, teraz idziemy z Szymanem do domu e, i będziemy ogarniać rzeczy z domu. Momo.
Dobry pies. Za wariata robi.
No co się, coś, co się dzieje? Nie bój się pieska, to jesteś ty.